Podczas wyboru okien drewnopodobnych zwracamy uwagę na ich kolorystykę i imitację usłojenia. Jedną z ciekawych barw, na którą warto zwrócić uwagę, jest mahoń. Co to za kolor i do jakich wnętrz będzie on pasował? Ja jestem Patryk i pozwól, że posłużę radą. Mahoń jest gatunkiem drewna zaliczanym do luksusowych, natomiast kolor okien mahoń to głęboki odcień brązu wpadający w czerwień. Jeśli więc podejmiesz decyzję o zakupie okien w rdzawo-brązowych odcieniach, to pamiętaj, że musisz go odpowiednio zaaranżować w swoich wnętrzach. Jego wyrazisty kolor może odpowiednio podkreślić stylizację wnętrz, natomiast źle zaaranżowany będzie wyglądał kiczowato. Jak już wcześniej wspomniałem, mahoń jest drewnem szlachetnym, dlatego dobrze będzie on pasował we wnętrzach bardziej luksusowych, o klasycznym lub tradycyjnym charakterze. Kolory, które będą dobrze współgrały z oknami w kolorze mahoń, to przykładowo beż, łososiowy, odcienie szarości lub zieleń. Pamiętaj, że mahoń to intensywna barwa, dlatego dobrze będzie go zrównoważyć z lepszym oświetleniem albo jasnymi dodatkami. Często jest również zestawiany z innymi drewnianymi elementami i prezentuje się świetnie na tle naturalnej przyrody. Dlatego będzie to ciekawy wariant dla osób planujących budowę w okolicach lasów lub w miejscach, gdzie jest więcej zieleni. Myśląc o wyglądzie domu z zewnątrz, myślimy przede wszystkim o elewacji. Oznaczający się silnym wyrazem mahoń będzie współgrał z elewacją w różnych odcieniach bieli, jak na przykład beż, krem albo mroźna biel. Z pewnością musisz je skontrastować, żeby odcień okien nie był zbyt przygnębiający. Zatem jeśli podoba Ci się kolor mahoń albo chciałbyś sprawdzić inne dostępne kolory, to odsyłam Cię do naszego konfiguratora, dzięki któremu sam skonstruujesz wymarzone okna do swojego domu. Zachęcam Cię również do subskrypcji naszego kanału, żeby być na bieżąco z nowinkami z dziedziny stolarki otworowej. Ja jestem Patryk i właśnie posłużyłem Ci radą.